Dzień dobry. W dzisiejszym filmie pokażę trzy makiety, najnowsze. Niektóre robiłem już no chwilę temu, ale nie było odcinka z nimi żadnego. To jest makieta numer czternaście, na której jest, <clears throat> która jest nizinno-wyżynna. Niziną jest to i to. Są dwie linie. Jedna linia jest tutaj właśnie taka towarowa, a druga linia jest dookoła makiety. Makieta uważam, że dosyć ładna. Jak są jakieś uwagi do niej, to proszę pisać w komentarzach. Yy, co tutaj jest jeziorko, takie duże, długie dosyć, na którym jest taki most na podporach. Tutaj jest takie jeziorko małe jeszcze. No i to tyle z opowiadania o tej makiecie. Teraz przejedziemy się pociągiem. Dużo ludzi chce wsiąść, ale my nie przyjmujemy za dużo. Jedziemy. Bo sadziłem dużo drzew yy, po bokach tej linii górnej. Dojeżdżamy na górę. Nie mówiłem właśnie o tej stacji nic już jeszcze w tym odcinku, ale teraz powiem. To jest mała stacja taka w górach. Tutaj są wiatraki. Ruszamy. Na wzór tej makiety zrobię także makietę w Iron Horses niedługo. Niedługo także pokażę makiety stworzone do tej pory w Iron Horses w ciągu kolejnych odcinków. Przejechaliśmy się tą trasą. Teraz czas na trasę numer dwa. Poczekamy na ten pociąg tutaj.
Jest tutaj takie mini osiedle blokowe. No, tutaj tunel gdzieś tam prowadzący. I tyle na niej jest. Na tej tutaj, na tamtej części. No tutaj ta część, uważam, uważam tą część za najładniejszą. Jest bardzo ładnie urządzona. Towarowo, tak. Frachtowo. Jedziemy nad tą rzeczką i dojeżdżamy. Pokażę jeszcze tą makietę w nocy. Oświetlona tamta stacja, oświetlony środek i oświetlone to. Zapraszam na makietę numer piętnaście. Oto makieta numer piętnaście, druga, którą pokażę w dzisiejszym odcinku. Są na niej trzy stacje, z czego jedna to jest taka z odnogą, a druga to taka z obrotnicą. Pierwsza makieta z obrotnicą. Jeszcze będę robił odcinek o właśnie kontrolowaniu obrotnicy, o czym nie mówiłam w odcinkach o kontrolkach i tym podobnych. Yy, makieta jest górsko-nizinna, czyli mieszana. Yy, dosyć dużo pociągów jest na niej, ale nie jest też tak strasznie dużo. Policzymy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem pociągów. Plus tutaj taki skład na bocznicy. Teraz zobaczymy sobie tą makietę w nocy. Ładnie oświetlone stacje. No i przejedziemy się pociągiem. Prawdopodobnie tym. Ruszamy.
Jedziemy przez yy, no, takie łąki. Widzimy już wiatraki. Tutaj dużo wiatraków jest. I przejechaliśmy wiatraki. I wjeżdżamy tutaj. Przejedziemy się całą linią, czyli od początku do końca. Do tamtej stacji, z której wyruszyliśmy. To jest chyba najkrótszy odcinek tym, którym jedziemy między stacjami. Już muszę przygotowywać się do wysiadania. Ok, start. Ruszamy. Jedziemy przez yy, lasy w górach. Wjeżdżamy do kolejnego tunelu. Jedziemy. Jedziemy, jedziemy dalej. Dojeżdżamy do stacji. I to był nasz punkt początkowy, więc na tym kończymy przejazd tą makietą. Zapraszam na makietę numer szesnaście. To jest makieta szesnasta, ostatnia, którą pokażę w tym odcinku. Yy, jest to makieta nizinno-wyżynna. Jedna to jest trasa, jedna trasa pociągów to jest trasa rozlewiskowa, druga górska. Jest tu także bardzo zauważalny wodospad i kilka nowinek technicznych. Po raz pierwszy użytych na tej makiecie, na przykład samolot. Coś bardzo nietypowego. Samolot można zrobić w tym programie z kilku peronów. Dopóki się ktoś nie przyjrzy z bliska, to myśli, że to jest prawdziwy samolot.
Dwupłatowy. <clears throat> Jak widać, bardzo dużo turystów pływa łódkami po tym jeziorze. Z bliska pokażę. O. Użyłem te z nowinek technicznych innych to jest także takie mosty na ulicy. Budynki w każdą stronę równe. O, tego nie było nigdzie wcześniej. No i ten samolot to jest największa nowinka techniczna. Yy, przejdziemy się teraz pociągiem na linii rozlewiskowej. Spóźniliśmy się trochę, więc yy, dwa kursy zrobimy. Ten do końca i kolejny do tego momentu z tych trzech torów. Tutaj jest bocznica, tutaj odjazd na tamte tory. Żaden pociąg nim nie jeździ. Jesteśmy na stacji. Trochę zjadę niżej kamerą. Jedziemy. Tutaj po lewej mamy jeziorko. Przejeżdżamy nad największym rozlewiskiem, czyli roz-, rozlewiskiem, no, gdzie wodospad jest. Tutaj jakiś lasek. No i ten most i wysiadamy tutaj. Pierwsze jeziorko było oto, potem to wielkie rozlewisko i tyle. Teraz pokażę linię drugą, linię główną. Ma dwa przystanki, trzy przystanki. Czekamy na razie. Tutaj po lewej miasto. No i odjeżdżamy.
Odjeżdżamy, o tutaj nasza kolejka rozlewiskowa. Tutaj te tory, o których była mowa wcześniej. Pod nami rzeka. I jesteśmy na górze. Proszę, jedziemy nad wodospadem. Tutaj rozlewiska. Pociąg wolno jedzie, ponieważ tu się zatrzymuje. Jest tu domek, który nie ma y, innych możliwości się przedostać, z którego y, ludzie nie mogą się inaczej przedostać niż pociągiem. Dlatego pociąg się tu zatrzymuje. Już dojeżdżamy. Jesteśmy już praktycznie na stacji, więc kończymy ten przejazd. Mamy tutaj miasto, jeszcze pokażę z góry. <clears throat> W tym filmie to już będzie wszystko. Zapraszam do oglądania innych filmów mojego kanału.